Około godziny piętnastej doszło do napadu rabunkowego. Ze wstępnych naszych ustaleń wynika, że dwóch sprawców, młodych sprawców w wieku osiemnaście dwadzieścia lat, wtargnęło do jubilera. W tym czasie wewnątrz przebywała sprzedawczyni, jedna pani. Terroryzując nożem, zabrali wyroby ze złota, około kilograma tych wyrobów ze złota było. Uciekli pieszo w kierunku krakowskiego przedmieścia. Na tę chwilę to są te szczegóły, które możemy podać. Na miejscu pracują policjanci, prokurator, zabezpieczają ślady oraz dowody.
Czy wyroby ze złota to były w gablotach? Jak to, jak to wyglądało? Skąd?
Za wcześnie jest, żebyśmy mogli o tym mówić. To są wstępne ustalenia. Na miejscu cały czas pracują technicy oraz zespół kryminalny i dochodzeniowo-śledczy.
Tej ekspedientce nic się nie stało.
Ekspedientka została zabrana do szpitala z uwagi na to, że była w ciężkim szoku. No, na chwilę obecną wiemy, że tych wyrobów było około kilogram. Za wcześnie jest, żeby szacować straty.
To prawda, że to łańcuszki i obrączki głównie?
A właśnie, co to było?
Trudno mi w tej chwili powiedzieć, jakie to były wyroby ze złota. Tak jak powiedziałem, wstępnie wiemy, że około kilograma. Trwa w tej chwili ustalanie, będzie szczegółowo spisywane, co zginęło. Z naszych ustaleń wynika, że ci mężczyźni wtargnęli do środka, zagrozili ekspedientce nożem, zażądali wydania tego złota. Ekspedientka przestraszona na zapleczu była, w tym czasie zrabowali to złoto i uciekli.
Tutaj jest jakiś alarm, jakiś monitoring?
Jest alarm, ekspedientka zdążyła powiadomić agencję ochrony, która chroni ten budynek. Natomiast jeśli chodzi o monitoring, będzie to na pewno zabezpieczone w toku postępowania przygotowawczego.